Napłynęły już pierwsze dane z chińskiej gospodarki odzwierciedlające wpływ koronawirusa na aktywność biznesową. No i nie są to dane dobre. W naszych raportach już wcześniej publikowaliśmy takie wybiórcze statystyki pokazujące na przykład spadek sprzedaży odzieży, spadek sprzedaży samochodów i to wszystko wskazywało na to, że faktycznie aktywność ekonomiczna w Chinach no, niemalże zamarła, przynajmniej na kilka tygodni. No i mniej więcej taki obraz przedstawiają wstępne indeksy P M I za luty. Szczególnie w dużych firmach widzimy, że ta aktywność wygląda, no, można powiedzieć, tragicznie, bo odczyty indeksów poniżej trzydziestu punktów, a tak jest w przypadku sektora usług, nie były notowane w Chinach nigdy. Odczyty w przemyśle w okolicach trzydziestu pięciu punktów to są dane, które na przykład w Stanach Zjednoczonych czy w Japonii notowane były tylko w dnach głębokich recesji w ciągu kilku ostatnich dekad. Także faktycznie ten spadek aktywności ekonomicznej jest drastyczny. No i biorąc pod uwagę to, jak istotna jest rola Chin w globalnej gospodarce, to oczywiście może wróżyć e, kłopoty. Może, ale nie musi. Chińskie władze e, upierają się, że e, firmy są w stanie szybko wrócić e, do pracy i przynajmniej częściowo nadrobić te straty. Nie jest wcale wykluczone, że za dwa trzy miesiące te indeksy aktywności ekonomicznej odbiją bardzo mocno w drugą stronę, jeśli wszystko pójdzie gładko. Jest jednak sporo znaków zapytania, bo nie do końca wiadomo, jak chińskie społeczeństwo zareaguje, czy e, zaufa tutaj władzom i faktycznie będzie tak chętnie no, no, normalnie wracać do życia. To jest raz. No a dwa, oczywiście kwestia jest tego, na ile wirus będzie paraliżował aktywność ekonomiczną poza Chinami, bo gdyby sprawa dotyczyła tylko Chin, no to widać już teraz, że tych przy-, przypadków nowych zachorowań w Chinach jest niewiele i prawdopodobnie, przynajmniej oficjalnie, i prawdopodobnie e, gospodarka mogłaby powoli wracać do życia. No ale w momencie, kiedy w innych gospodarkach wprowadzane są ograniczenia, bo ta ilość nowych przypadków się zwiększa, no to tutaj możemy mieć taki efekt kaskadowy, e, który mm, odciśnie się na dłużej na aktywności ekonomicznej. Zagrożenie zatem tym, że będziemy mieć scenariusz e, recesji albo przynajmniej jakiegoś głębszego, e, dłuższego spowolnienia w globalnej gospodarce, cały czas jest niestety realny.